Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Jest dzisiaj 17 października. Jest to piątek. Piątek, tak to u mnie wygląda. Akurat jestem na urlopie i trochę tutaj podgoniłem, żeby już mieć spokój na zimę, że tak powiem, z ogródkiem. Na tyle, ile można. <laughs> No i tak to wygląda. Tutaj truskawki dosadziłem jeden rządek z tej strony, bo było wolne miejsce. Dodatkowo poprzerywałem te, które tu były w truskawkach od nogi. No, część wsadziłem, część jakby czeka jeszcze, nie wiem, czy do doniczek nie będę wsadzał. I w przyszłym roku trochę więcej dosadzę. Borówki się trzymają całkiem dobrze. Tu już częściowo trochę przeniosłem trocin, które były tutaj. A tutaj wsadzone dwie nowe borówki, dwie nowe odmiany na próbę. Jedna to jest Chandler, a druga to jest Darrow. O. Tak to wygląda. Tutaj były trociny wcześniej, a teraz to wymieszałem glebogryzarką taką elektryczną. No, tutaj jest słoma nawieziona. Wymieszałem ją tak z ziemią. No i wcześniej trochę wsiałem tutaj jeszcze zboża, żeby jako poplon może wzejdzie, może nie. Mam nadzieję, że wzejdzie. I później to na przykład wiosną, jeśli się uda, to skoszę i będzie jako nawóz zielony. Później talerzówką przemieszam. No i a propos talerzówki, zakupiłem nowy sprzęt, który no teraz już tak mniej trochę, bardziej mi zależy na czasie i trochę przyspieszam z pracami w ogródku, bo jakbym miał przekopywać wszystko, to jednak za długo by to czasu zajęło, a jednak sprzęt bardzo dużo ułatwia. No, tak to wygląda mniej więcej. No, miesza talerzami, dodatkowo tnie trochę. Całkiem fajne urządzenie. Tutaj no niestety nie przemiesza tak idealnie słomy, z racji, że dosyć dużo jej tu dałem. No ale widać, że jest częściowo zmieszana z ziemią, nasiona też były zasypane, więc powinno dać radę. Tutaj jeszcze tą stronę będę mieszał, to też pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj powinno lepiej przemieszać niż to po prawo, bo tutaj jest więcej kompostu takiego już częściowo przerobionego. No i lepiej to powinno ogólnie działać. Ten kompost, który był tutaj, tu też mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie dobrze rosnąć, bo to był kompost przez jakiś czas. No i też ten kompost teraz nawiezie, mam nadzieję, trochę materii organicznej w ziemi. Pory, tutaj selery wybrałem prawie wszystkie. Te, co były wczesne, tutaj zostały te zimujące, późne pory, które tak przesadziłem, no bo mi tak nie pasowały w tamtych miejscach. Nie szło za jednym razem wszystkiego przygotować, a jednak to ułatwia. Tutaj selery te zostawiłem akurat tylko te, którym pasuje i te <laughs> akurat porosły całkiem, całkiem duże. Tutaj był wcześniej kompost, więc też im pasuje w okolicach tych drzew. Tu były kompostowniki.
No, truskawki też wsadzone. Mam nadzieję, że w przyszłym roku im się rozrosną. A tutaj trochę sporo takich trawek, chwastów wyrosło. To będę musiał przehakać też. No i tak to wygląda. Komposty, które przeniosłem stąd, przeniosłem w to miejsce. Dodatkowo, nie wiem czy widać, mam nadzieję, że nie widać. Tam była kubka taka ze słomą i obornikiem, który zostawiłem sobie, żeby wykorzystać do kompostów. I tutaj produkcja u mnie kompostów. Jeszcze tu jest słomy sporo. To jest ten kompost, który był na tych kubkach, pryzmach, i tu jest kompost mniej więcej, no nie, że mniej więcej, ale jest tutaj poplon zielony, no różny, to była gorczyca, łubin, taka mieszanka i do tego jest słoma, z trocinami był wymieszany i trochę obornika już było w nim. Też delikatnie przysypałem skorupkami, ale to już resztki miałem i wysypałem. A tutaj już mieszam razem z tym tutaj obornikiem. Słomy akurat nie używałem i kompostem. Dodatkowo tamten kompost, ten co już był przerobiony częściowo, też tak idealnie się nie przerobił, więc jeszcze go tutaj, z racji, że nawiozłem innym sposobem, to go jeszcze tutaj mieszam razem z tym. I na przyszły rok mam nadzieję, że będzie możliwy do użycia. Pod dynię akurat używałem tego kompostu od dżdżownic, akurat wermikompostu. Tutaj też <laughs> właśnie liście od selera dorzuciłem i jeszcze tam widać fragmenty dyni. No, ziemię przygotowaną do sadzenia, bo będę sadzał czosnek. Wydawało mi się, że tu będzie dobre miejsce całkiem. Chociaż tu jest trochę gliniasta ziemia i nie wiem, czy nie będzie za mocno gliniasta jak na czosnek. Tym bardziej, że w tym roku czosnek mi kompletnie nie wyszedł. Były jakieś robaki pod spodem w główkach i zaczynały gnić. Tak samo liście się zwijały. Będę musiał zaradzić temu i nie wiem, czy po prostu nie zrobię tak, że jeszcze będę jakoś zaprawiał same główki. Zobaczymy. No i tak to w sumie wygląda. Folii nie ma, <laughs> bo w sumie o tym nie powiedziałem. Nie ma folii. Tutaj sprzątłem tą folię, bo no uznałem, że nie ma co zostawiać ją na zimę. I tak sałatę jakbym wsiał, to no miałbym sałatę, ale w przyszłym roku miałbym ciężko do przygotowania do ziemi na przyszły rok. A tak to tutaj, jak z racji, że będzie kompost, to z tego kompostu też zleci jakby od, jak to nazwać, no zleci jakieś składniki do ziemi, zlecą trochę może fosforu, potasu. Tutaj się ziemia użyźni na wiezie, więc dwie korzyści przy okazji.
No będzie się miał gdzie robić kompost. A folia też nie będzie się na zimnie, w zimę marnowała, można to tak powiedzieć. No, trawę tutaj skosiłem, nawiozłem też, <coughs> przepraszam, nawiozłem tutaj nawozem też na jesień, nie wiem czy trochę nie za późno i zaczęła rosnąć, więc będę musiał prawdopodobnie jeszcze raz skosić. Tutaj truskawki, które zostały, no a tutaj woda w zbiorniku. Ile jej zostało? Jest gdzieś tyle, jakoś ponad 300 litrów. Jeszcze w tamtym jest, ale muszę wykorzystać tą wodę, bo jak przyjdą mocne przymrozki, to zamarznie. A i tak tutaj zbytnio mi już nie będzie potrzebna. Jedynie teraz kompost podlewam, bo trochę był zbyt suchy od spodu. No i tak to mniej więcej wygląda. Ciągnik pomaga. Jednak bez niego to by było ciężko, bo chwilę roboty można przejechać. Przydałby się też glebogryzarka na przykład, ale to może w przyszłości. Też z racji, że mamy Ursusa C330, no to ciężko z glebogryzarką, która była w miarę kompatybilna z jego mocą, ale zobaczymy, co czas przyniesie. No i to by było na tyle. Jeszcze tutaj będzie wstawka, gdzie pokażę, jak talerzówka działa. A na razie żegnam się, trzymajcie się i do następnego. Hej!